Jak tam czas? pięć dwadzieścia, Piotruś.
Tak?
To dzisiaj zuch jesteś, jak tam?
A mi jest dobrze. Już jajek nie czuję, tak jak wtedy to.
<laughs> Zamroziłeś sobie w domu.
No, tak.
<laughs>
Nie, a po, po, po tym dzisiejszym rowerze i wczorajszym ja muszę je zmrozić, żeby szybko się zregenerowały. Telepiecie trochę?
No leciutko, ale...
To kiedy się wychodzi?
A jak się, jak się zaczynasz telepać?
<laughs>
Poświeć mi na czas. sześć mi-, sześć minut.
No to można iść.
Chyba styka, dobra.
Jak oni wyjdą, to można iść. Dobra, to mnie nakręcisz, jak wychodzę. <laughs>
A wy po saunie?
Nie.
Nie, nie. To dziewczyny.
No to dyszkę trzeba trzaskać.
To dziewczyny były. To dziewczyny były przed chwilą.
No bo po saunie to króciutko się stoi.
A wy z sauny jesteście?
A nie, nie, y, ale po saunie jak wchodzi się to, to minuta, dwie.
To dziewczyny były. To dziewczyny były z sauny, stroju zapomniały.
Tak, tak.
Ale im przyświeciłem, gdzie mają ręczniki. <laughs>
<laughs>
A nie, no to super.
Dlatego, dla, dlatego wszystko pod kontrolą.
Pomocny.
Dobra, ja już.
Czołówka nie jest po to, żeby nie widzieć, tylko żeby widzieć.
<laughs> Dziękujemy.
Z wzajemnością.
Do zobaczenia.
O,
Hej.
o, o, dzisiaj zimno. O!
Tętno osiemdziesiąt.